Oj, nie.
Dawaj, dawaj. No nie, nie!
Nie zdałem chyba.
Okej, yy, sprzęt, no tak z nim kombinowałeś, że już się nie nada do użytku. Jednak z ręką wszystko jeszcze okej. W miarę.
Mhm.
Dobra, jak jest okej, to można ruszać.
Dobrze, Majku.
Nie będę jechał szybko.
Dobra, to ty wyjedź, ty wyjedź, ja jeszcze wskakuję do baru, opróżniam kasę fiskalną i idę do tego gang do tego jednego gangera i
A resztę pokoi.
No ja już, ja już grzeję silnik.
opróżniam go też.
Okej, Majku.
Grzeję dobre jeden przecinek cztery litra.
Yy, nie ma pa- nie ma paliwa w twoim polonezie.
Polonezik. To kurwa.
O kurwa. Ty masz przecież bak, dobrze, że zostawił.
Dobra. Tu jest jeden motor, nie ży... tego gangera, tam jest na pewno trochę paliwa. Ja mam karnister dwulitrowy po, po benzynie.
Okej.
W sumie to mam jeszcze jeden litr, bo...
Ale nic tam nie ma, patrzyłem już.
Do baku? Tak on...
Do baku nie patrzył.
No.
Ale nie, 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 ja mówię do El Nasara, bo on mówi, że wreszcie pokoju może coś być, a przecież ja przeglądałem, mówiłem.
Dobrze. Yy, poszedłeś do gangera, znalazłeś przy nim Peacemakera. Bez naboi.
Mhm. Mhm.
Yy, nóż.
Mhm.
Oraz butelkę wody.
O.
A w kasie fiskalnej?
Yy, pusta. Rozwalona pusta.
Nic nie widzę innego, gdzie, co mógłbym poszukać?
Ja biegnę w międzyczasie do tego motoru.
Yy, nie widzisz nic takiego.
To biegnę do auta.
Okej, Majku poszedł do motoru.
No i staram się te paliwo wyciągnąć z tego motoru.
Eee, jak to robisz?
No, daję go na bok i przelewam po prostu do karnistra.
Spoko.
Ja tak jeszcze z trzynaście minut mogę poświęcić.
Udało ci się mm, <laughs> wyciągnąć z tego pełny karnister dwulitrowy.
Okej, no to idę do tego.
Czyli masz cztery litry.
Dobra. To z-
Kostek będzie miał mało
Aha!
zalewam.
expów dzisiaj.
Yy, ja ten, ja...
Podchodzę do Poloneza i zalewam.
Dobrze. Udało ci się to wszystko przeleć do Poloneza.
Ja?
Mhm.
Yy, ja ten, ja... A ja podchodzę do tego, do El Nasara i oblewam tą ranę wodą, nie? Żeby ją odkazić.
Eee, El Nasar, czujesz cholerny, cholerny ból. Ręka piecze cię jak nigdy.
On jest nieprzytomny.
O Boże. Czyli teraz rozumiem, że jedziecie w stronę Smallville, tak?
No dokładnie!
Tak, dokładnie, no. Ja mu w gaz normalnie.
Gaz do dechy.
Okej. I teraz ziomalek możesz już iść, nie będziesz potrzebny.
Mhm, dzięki, wiesz.
<laughs> Znaczy mówiłeś, że...
Jesteś bezużyteczny.
<laughs> Mówiłeś, że możesz...
A wódę całą zużyłem, nie?
No wodę całą zużyłeś. Mówiłeś, że musisz iść teraz, nie?
Dobra, czyli... Znaczy, mam jeszcze w sumie z pięć minut mniej więcej.
Trzymaj się.
Skoro tak bardzo chcesz, podczas jazdy jeden rzut na to, czy opatrzysz ranę, która otwarła się.
Kurwa, czekaj chwilę.
I po co, po co?
Parła się?
Ona się
Jak?
No, gdzie mam?
otworzyła.
Czekaj, bo wyszedłem z Route dwadzieścia, sorry.
Podczas wyboju. Jednego z wybojów.
Mm.
Malek. A właśnie.
No czy, to nie jest moja wina, że był wybój, no lol.
Szymalek, zabijesz mnie.
Co ty masz do mnie pretensje, ja pierdzielę.
Gdybyś nie poszedł, to by nie było.
Ale wiesz, jakbyś poszedł, to już nie miałby go kto łatać, byłoby fajnie.
No dzięki. No.
Dobrze. Jesteście podczas jazdy. Masz już tam
Taka
Ile mam rzucić?
trochę... Masz apteczkę.
fontanna krwi.
Ile mam rzucić?
Trudny. Trudny. Na leczenie ran.
No... Trudny, czekaj, co to było leczenie?
Spryt.
Po trudny, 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 trudny. Kurwa, nie zdałem. Tylko jeden sukces. A nie, trudny? A nie, to i tak nie zdałem.
Tak?
Kurwa. Gdyby było tam... Ej.
Próbowałeś się zabrać za tę ranę. Próbowałeś zrobić wszystko najlepiej, jak umiesz. Jednak twój kolega właśnie się wykrwawił.
Z... O kurwa. Nic nie mogłem zrobić, żeby zatamować?
W rękach mogłeś iść.
Ej! No serio, to było chamskie!
Wiem.
Dobra, nie zginąłem!
To żyje?
Nie zginąłem!
Ja,
Jupi! <laughs>
W rękach
Sorry, Elnasa.
a ja cię ratowałem jak...
W rękach
Ja ciebie ratowałem, jak miałem jedynkę w Warhammerze.
No ja też się ratowałem, no.
W rękach właśnie umarł twój kolega.
Kurwa.
Widzisz, że z kieszeni jego kurtki wystaje koperta.
Trudno się mówi.
Biorę.
Widzisz na niej Widzisz na niej orła.
Kurde.
Nazistowskiego orła ze swastyką.
Otwieram.
Widzisz. Herr Hans! Zlecamy ci tę misję, abyś pokrzyżował plany naszym przeciwnikom z Nowego Ładu. Wiem, nasi szpiedzy donoszą, że wysyłają oni czteroosobową drużynę do naszego laboratorium.
I w tej chwili powinniście cię ca- mnie całować po dupie, że wam dupę uratowałem gnojem. Dobra, opowiadam to wszystko Mike'owi.
Okej. Ale teraz, żeby...
To za gnój pierdolony.
Ale teraz...
Wyrzućmy go tu. Wyrzućmy.
Yy, teraz
On się już nam
No to ja otwieram
wróćmy...
nie przyda.
drzwi i wyrzucam.
<laughs>
Y, zlutujcie!
Albo nie, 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 nie.
No.
Opróżniam jego rzeczy, biorę dla siebie i dopiero
Okej, weź
Bierz wszystkie
go
sobie...
rzeczy, czy bierz
wyrzucam.
Dopisz sobie wszystkie jego rzeczy.
ubrania.
Eee, czekaj, zaraz sobie skseruję.
Dobrze.
Frajer!
Kostek.
Kurwa, a ja biegałem nad nim się starałem. Ja pierdolę.
John.
No, po co ja to robiłem?
Jebany kurwa zdrajca.
Cicho.
To, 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 co jest?
John. Twoi koledzy odjechali w siną dal na tym pseudo samochodzie. Co robisz?
O, ho, ho, to teraz... O, cały dzień prawie.
A, cała akcja skończyła się koło pierwszej rano. Więc Kostek masz trochę do wyszalenia się.
Uhu, ale fajnie. Dobra. Um, <laughs> za małe miasto jest, żeby tutaj coś odwalić. I idę do baru.
Okej, poszedłeś do baru.
I mówię, dzień dobry wszystkim.
Widzisz Betty taką mówi wciąż zmęczona. Dobry wieczór.
Nie ziewaj, bo ja mi się zachce ziewać.
O pierwszej no...
No to zaraźliwe.
Ja właśnie wiem.
Przestań.
Nie.
Dobra, Kostek, co robisz?
<clears throat> Pytam się, czy byłoby coś tam tak, tak jak to, na koszt firmy, bo... Albo nie, poczekaj, ja mam swoją wódę?
Nie wiem, masz?
Ej, a czy, czy, czy ktoś jest, ktoś jest w tym barze, bo tak samemu to głupio pić.
Mm, widzisz Lucky Luka.
Nikolaja iść.
Kogo?
Lucky Luka. Ciebie tam nie ma, więc nie, ty nie żyjesz.
Lucky! Lucky! Tak, tak, tak dosiadam się do Luckiego.
Sorry!
Luckiego, Luckiego Luka.
Mhm.
I mówię, co, co tam u ciebie?
No nic, no. Ci niewolnicy robią sobie na polu. No ja w sklepie siedzę.
Ale tak, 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 wiesz, bo ja miałem, ja mam, ja mam przy sobie pół litra wódeczki. Tak mówię mu, może by się skosztowało?
O, a coś na zagryzkę jest?
A to wiesz co, ja tylko to mam. Może ty coś by...
A to ja mam. I wyciągnął z y, swojej torby ogórki kiszone.
O panie!
Dobra.
Szacun.
Y, sorki, że przerywam. Y, ale ja już spadam na razie.
No.
Trzymaj
No cześć.
Tam
się.
No cześć.
expa mi podliczysz, czy jak wrócę jutro, to mi
Dzięki.
E, jak wrócisz, to podliczymy.
ten... Mhm, okej, dobra, to ja... Zabiłem nazistę!
Czyli pamiętaj.
Zabiłem nazistę.
<laughs>
Tak, brawa.
Dobra, na razie.
Pamiętajcie, niedziela dziewiętnasta, nie?
Tak, tak, na razie.
Dobra.
Na razie.
Ja gram czy nie?
Buddy disconnected from your channel.
No już nie żyjesz.
Mm, nie żyjesz, sorry.
Ja chcę nową postać. <laughs> To niesprawiedliwe było.
Ja, ja też wiele rzeczy chcę. Ej, sorry, jak G M daje ci rękę, to lepiej to wykorzystaj.
Jak tam, jak, jak tam dziewczyna?
Podziękuj ziomalkowi.
Dobra, to... <clears throat> O, Lucky. Co, kontynuujemy czy nie?
A no leci!
Człowiek nie wielbłąd musi się napić.
I pierwszą kolejkę wziął.
No to, to, to lecimy tak, pierwsza kolejeczka, ile tam będzie? Ze trzy cztery kolejki będą.
No.
Jak tam ogórek smakuje, dobry?
No, zajebisty. Od Bishopa.
Super. O, ty panie Bishop ogóreczki ma?
No całą hodowlę.
<clears throat> Serio. Trzeba będzie go odwiedzić. No tak jeszcze tak wiesz, trącimy, trącimy to, bo nie ma co robić.
No. Kolejka druga. I Kostku, y, rzuć sobie teraz na... Na, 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 na...
Tabelka z Warhammera?
Niezłomność.
To jest co?
Siła woli, charakter. I będzie to dla ciebie w tym momencie problematyczne. U, czyli ósemka tylko patrzymy.
Problematycznie jak dwudzie...
Zdałeś raczej.
Poczekaj, czekaj. Całem raczej, teraz mi się charakter... Ta...
Okej. I zobaczymy, czy Lucky Luke to przetrwa.
<laughs>
Czy to tabeleczka z Warhammera?
Eee, Lucky Luke godził. A wiesz? Co? I runął pod ladę.
Lucky! Tak, taki...
Aby łeb miał.
Lucky, co już miękasz? <clears throat> Tak, tak go szturam, wiesz.
Słyszysz chrapanie. <laughs> Słyszysz chrapanie.
Tak się podpieram, tak się podpieram. Z kim tu się napić? No to ej, jeszcze tam, tam trochę zostało tego.
No wódeczki zostało na dwie osoby po łyku.
Tu tak podchodzę w kolejce.
Po kolejce.
No trochę za mało, żeby iść do Bishopa. Ej, ja się pytam, czy były, podchodzę do tej, do Betty. Betty, aby się znalazła jakaś buteleczka tak na kaskę?
No, w sumie to z Fryderykiem mogę to ustalić. Więc trzymaj. I wręczyła ci flaszeczkę pół litra.
O! Dziękuję, Betty. O! Nie wiem, mam coś tutaj, nie, tornada jej nie dam, bo nie chcę jej zabić. Nie. Nic nie mam. No to, to, to mówię dziękuję. I do...
Znaczy wiesz, nabojami możesz płacić, nie?
A to wiesz co, to jej tam rzucam dw- dwa naboje do...
Yy, cztery naboje dziewięć milimetrów.
Cztery naboje dziewięć milimetrów?
Tak.
Ale mogę jej dwa, a ona przecież da Franka tak.
I jeden nabój jest warty chyba trzy, a wódeczka kosztuje piętnaście, ona i tak cię zniża do dwunastu.
Okej, to dobra, to ja to, to cztery naboje muszę zapłacić, to będzie dziewięć mi zostanie, okej. Okay. No to, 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 to kładę te naboje i proszę zapła- ten. Przynajmniej trochę.
No, ona bierze.
No to ja biorę tak tą łódeczkę, chowam ją tak za pazuchę i idę do Bishopa.
Okej, pukasz i słyszysz hasło!
Jasko!
Yy, przed drzwi został wysyłany garczek.
Tego zakładam.
Okej, założyłeś go i zostałeś wpuszczony do środka.
Witam cię, Bishopie.
Witaj, ziemniaku!
Nie, nie, nie napiłbyś się ziemniakiem? I tak pokazuję wódeczkę.
Paląca woda! Bishop wskoczył do pokoju i wrócił z dwoma kieliszkami.
O, to panie, to co, lecimy? Kolejeczka?
Tak!
To tak polewam mu i sobie.
Słyszysz, Koko?
No i...
Koko?
To ten też chce?
Cecyl mówi, żebyś dał.
To, da, to daj mu, coś się mu wleje.
Yy, przyniósł naparstek.
No okej, trochę mu też wlewam, nie za dużo, żeby nie przesadzam.
No spoko. Eee, Mariusz potupuje obok was. I się domyślasz, o co mu chodzi.
Ale... No to, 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 daj coś dla Mariusza też, bo widzę, że chłopak się na się denerwuje.
Przyniósł wiadro.
<laughs>
Ile...
Ej, Bishop, ja tyle tego nie mam.
No wlej trochę, nie musi być całe.
No to tam wlewam troszkę, ale żeby jeszcze trochę dla nas zostało, jakby to wiesz.
Dobra.
Tam trochę mu wlałem i co?
Okej. Okay. Cecyl wypił już to, co miał w naparstku i będzie dla niego niezłomność.
Jak kurczak.
Kurczę, na niezłomność będziesz rzucał.
Tak.
<laughs>
Słyszysz? Ko... ko, ko, ko. Kurczak zaległ pod stołem. Cecyl, mówiłem, nie przesadzaj.
Bi?
Zdechł?
Tak, tak, tak. Chyba Cecyl padł. I...
Zaraz będzie na niezłomność dla Bishopa.
Rozbije całą wieś.
Bishop tak patrzy. Cecyl! Ty, ale ty... Runął pod stół.
Kostek kurwa rozpija całą wioskę.
Kostko, teraz dla ciebie na niezłomność będzie trudny.
Dobra, tylko, tylko trzymaj się, utrzymaj się. Wow! Zdałem?
Trzymasz się. Dla Mariusza teraz problematyczny.
Jem. <laughs> Mariusz padnie.
Mariusz stoi i się na ciebie patrzy.
O!
Rzucił ci wyzwanie.
Tak się pytam Mariusza, bo jest lekko pity. Mariusz wie, bo chyba się za chwilę skończy, wiesz gdzie ma więcej Bishop?
Koń potupuje i tak robi. Wskazał na szafkę.
<laughs> No to wiesz, leję pierwszy, znaczy to chowam swoją butelkę i tak patrzę, czy tam on coś ma.
O, znalazłeś dwie półlitrówki.
<laughs> No to, to panie Mariuszu, lecimy po kolejce następnej.
No, koń mm, prychnął tak.
<clears throat>
Rozumiem, że wlewasz mu do wiadra, tak?
No to, to, to wlewam, wlewam mu do wiaderka tam ile, tak jedną czwartą butelki.
Yy, koń twardo się trzyma.
<laughs> Teraz ja sobie wlałem tylko jeden kieliszek jakby, co nie przesadzajmy.
No wiem, ale pamiętaj, że ty jesteś człowiekiem, a on koniem.
O! Trzymam się.
Trzymasz się kostką, bardzo ładnie.
Mariusz, co, jeszcze jedno? Wiesz.
Mariusz y, wciąż się na ciebie gapi i czeka.
<laughs> To następną mu wlewam butelkę. Już ja mam swoją butelkę, on ma swoją butelkę. Ja mówię, wlewam w jego butelkę.
Yy, Mariusz stoi twardo dalej.
Ja tak patrzę na ten kieliszek, Mariusz, wytrzymały jesteś. I, i Gulia. Uuu.
Ty też się kostku dzielnie walczysz.
<laughs> Mariusz. Wyzwanie. O.
Walka bok w bok. Koło w koło.
Okej, <laughs> wlewasz mu resztę?
Ziemniak przy...
No wlewam mu resztę, Mariusz. To co, ostatnia kolej.
Mariusz stoi.
Serio, no to ja teraz gul.
Stoję.
Też stoisz. I wyszła woda.
Ma... <laughs> Lukriacze. Mariusz, gdzieś gdzie tego jest więcej? <clears throat>
Mariusz potrząsa głową, że nie.
Teraz zacznij chodzić po mieście i pukać od drzwi do drzwi, czy ktoś ma wódkę.
E, słyszysz, jak ktoś otwiera drzwi.
Kosmici Mariusz!
Widzisz klechę.
<clears throat> Klecha.
A wy co tu, pijaczyny? Beze mnie? Na stół zostały postawione dwie półlitrówki.
No... Panie Klecho! Jak ja pana uwielbiam.
Jaki klecho? Y, Andrzej je, y, czy nie? Jak, jak po angielsku będzie Andrzej?
Andrew.
Andrew.
Andrew jestem.
<clears throat> No to cię witam cię, Andrew, widzisz, Bishop padł, Cecil padł, no ja z Mariuszem piję i towaru nie ma.
Ale to koń. Dobra, lecim. Klecha bierze pierwszą kolejkę i stoi.
No dobra, teraz ja biorę następną kolej, czy też jeszcze...
Okej, kostku, rzucaj, to będzie dla ciebie teraz cholernie trudny.
Zdałem?
Nie wiem, powiedz mi, na charakter to jest, na
Nie.
Na, na charakter i to jest który?
niezłomność.
To będzie bardzo...
Y, czekaj chwilę, bo coś się nie są.
<clears throat> Panowie, brutalna walka, co...
Ziemniak versus koń.
Zdałeś, kostku?
<clears throat> No, poczekaj, bo to był jaki, jaki, jaki test?
Cholernie trudny tym razem.
O Boże, hol... No i padłem.
Ległeś pod stołem.
Ale poczekaj, mogę jeszcze jednego kilusieńka, mistrzu. No weź.
E, rzuć dwudziestką, jeden dziesięć możesz. jedenaście dwadzieścia nie.
Ojejku, poczekaj, czekaj, czekaj.
Jedną dwudziestką.
Właśnie wiem.
No pierwszy wynik jest dziewięć.
No niestety, zaległeś pod stołem.
No to tak, tak, tak.
Wykorzyst...
Klecha, wiesz, że ja cię... Nie, jak to? Andrew, wiesz, że ja cię lubię, tak. No i co? I leżę.
Dobrze, kostku. Obudziłeś się kilka godzin później.
Mam jakieś...
Kilka godzin... Już mówię, jeżeli chcesz mistrzować, to u siebie. Kilka godzin później. I obudziło cię to, że ktoś gwałtownie zahamował na podwórku.
Co to za głosy? Mariusz! Bishop! Co się dzieje?
Majku, jesteś przed kościołem. Eee, w swoim polonezie. A ty... No cóż, John. Widzisz, jak klecha leży na ziemi. Koń żłopie jeszcze z wiadra. I patrzy na ciebie tak jakby z wyższością.
Mariusz? Mariusz? Szacun, naprawdę. Jesteś godnym rywalem.
Mariusz prychnął i począł ogonem.
<laughs> A tak tak próbuję się podnieść, bo tak leżę i tak się próbuję podnieść.
Okej, Kostku, teraz przy... <laughs> będziesz musiał ciągle sobie rzucać na zręczność.
Wiem o tym.
Dobrze, więc spróbuj się podnieść na zręczność, na nic to nie będzie. Choć powiedzmy, że na zwinne dłonie.
Winne dłonie.
Problematyczny. Aha, masz kaca. trzydzieści utrudnień dopisz sobie.
To gdzie to się pisze utrudnienia? Ojej, naprawdę rzeczy tak, tak.
Zaraz kackupa będzie.
E, utrudnienia, woda, leki. Dobra. Ile procent?
trzydzieści.
Chwila, chwila.
Okej. Udało ci się powstać. Stoisz na nogach krzywo, ale stoisz.
Nie wiem, wklepałem to gdzieś w, w kartę, bo nie, nie znalazłem miejsca. Na samym dole jest. <clears throat> No to co, stoję na ten? To, to tak wiesz, tak...
Stoisz na ziemi. Krzywo, ale stoisz.
Tak, tak... Klecha... Kle, znaczy, a Andrew! Andrew!
Klecha śpi pod stołem. Razem z Bishopem i Cecylem.
<laughs> Tak się schylam pod ten stół, wiesz, tak się trzymając.
No.
Ledwo co. Tak, Andrew Bishop. Wstawaj.
Jest yy, nieużywalny w tym momencie.
Okej. Mariusz, chcesz iść na spacer?
Mariusz przesnął i poszedł w stronę drzwi. Razem z koniem udało ci się wytoczyć na podwórko. Mike. Widzisz, jak z domku Bishopa chwiejnym krokiem wychodzi Mariusz, a za nim John.
Tak kiwam w stronę...
Hej, John!
Kiwam w... Co jest? I tak kiwam mu ręką. Tak wiesz, tak ledwo co, tak, taka kołysząca się ręka.
Aha, a to my nad ranem dojechaliśmy, rozumiem?
Tak, w pół do drugiej jest.
Okej.
No właśnie.
John, jesteśmy!
Eee, trzeba będzie powiadomić... Dobra, nie będę takim skurwysynem, jak wróci.
Leki.
Eee, ziomalka. Bo już sam po pierwszy jest.
Ja też muszę wziąć leki, ale powiedzmy, że alkohol złagodził chorobę.
Też zaraz biorę leki.
Powiedzmy, że na razie wam daruję, bo co chwilę musi potrwać, zanim pojawią się symptomy.
No. No to tak podchodzę...
Po prostu weź, yy, przez pierwsze pięć minut sesji będziecie mieli chwilę następnej, żeby wziąć.
Okej.
Okej. No to tak podchodzę do Majku, Majku, co się dzieje?
No jak widzisz, dojechaliśmy nowym pojazdem, ale w trochę ograniczonym składzie.
No widzę. Ale to co to znaczy?
Czemu tak latają ci oczy? Co z tobą? Spiłeś się, chłopie.
<clears throat> Mieliśmy spotkanie integracyjne z mieszkańcami, wiesz. Burmistrzem.
Aha, yy, znaczy chodzi mi o to, że niestety jeden z naszych kompanów nie przeżył. To znaczy stety, dobrze tak temu chujowi.
Kto? To Eddy?
Okazało się, że no jest to najzwyklejszy zdrajca.
Tak się patrzę do tyłu i kogo tam wi widzę.
E, Widzisz śpiącego Ediego, a na jego kolanach leży trup. Jest to Christopher.
A to chodzi o tego śmiecia. Len, Len jeden, by ciągle spał.
To tego.
Co za człowiek.
Kostek, to by też... John, to by też by się to przydało.
Panie, ja... Przede mną całe życie jest.
Mówię o spaniu. Walnij się w domu na podłogę. Znaczy, jeśli trafisz na podłogę.
Poczekaj, ja jeszcze... Ej, ej, podrzucisz mnie do domu, bo ja chyba nie dojdę taki kawał.
Nie wiem, gdzie byś chciał wleźć. Może na dach.
A z przodu nie może, bo...
A, z przodu faktycznie miejsce jest, ja tu graty wezmę trochę.
No to tak się, tak się, tak się, tak się, tak się targam do tego takiego miejsca i tak się jakoś tam za...
Ale wy macie kilka metrów do domu.
Tak, ale ja ledwo kilka metrów nie mogę dojść.
Okej.
I tak macham Mariuszowi, jest tak, yo man.
Dobra, podwiozę cię.
No Mariusz prycha i wraca do domu.
Ej, ja ciągle rzucam kośćmi, czy mi się zdaje? Nie, dobra.
No to podjeżdżam pod ten dom. Kilka metrów.
Okej, podjechałeś.
Ej.
Dobra.
Ej, mo może gdzieś się go zaparkuję.
Ziomolek, rozumiem, śpi, tak?
Tak, śpi.
Dobra, to go zostawię. Biorę tego trupa.
Mhm.
Ciągnę go po ziemi.
E, ubranie też kradniesz, czy...
No zdejmuję jakieś tam łachmany podstawowe, ale no do gołego go nie rozbieram, nie?
No okej, zostawiasz go w bieliźnie. No spoko.
Jakaś tam skóra, jakaś tam torba, to to zdejmuję.
No.
No i ciągnę go tam za kościół.
Do tego dołu, tak?
Tak.
No i dociągnąłeś go.
No i wrzucam go.
No i rzuciłeś.
Wody na razie jakieś nie mam, to jeszcze tutaj wrócę, żeby go podpalić.
Oj.
Niech sobie na razie tutaj leży.
No to jak coś, to ja już idę do tego domu i tam się kładę na pierwsze jakieś miękkie miejsce gdzieś w salonie.
Powiedzmy, że udało ci się doczołgać na dywan.
Dobra, dywan starci, tak. I takie czasem po mruku jeszcze się idzie. Tak sobie po mruku jakieś takie...
Dobrze. Eee, brawo.
I kima.
Okej. No.
Zaległeś i śpisz. Jesteś nawalony w trzy trupy.
Co robi Mike w tym czasie?
No to podchodzę do tego poloneza mojego.
No i podszedłeś.
Zaglądam do bagażnika.
Prócz y, szkieletu, który tam jest, nie masz pojęcia skąd, udało ci się wypatrzyć spawarkę.
Okej, no to jestem bardzo zadowolony. <laughs> Haha, spawarka! No nieźle. Wyciągam ją.
Eee, ten... Mm, jak on miał? Eddy musiał ją przegapić w pośpiechu, ale znalazł spawarkę.
Coś jeszcze?
I... No, tylko tyle, ten szkielet i klucz do kół.
To ten szkielet też wyrzucam, to też się przy okazji wrzuci gdzieś tam.
Okej. I rozumiem, że idziesz spać teraz, tak?
Yy, znaczy jeszcze chciałbym zajrzeć pod silnik, ale to, to już powiedzmy, że już to zrobiłem.
No, wszystko jest, wszystko jest spoko.
Nafascynowałem się silnikiem. <laughs> Okej, yy, no to idę spać, tak. Przed snem jeszcze wezmę leki.
Okej. Dobrze. Do, y, odpisz sobie jeden leki.
Okej.